Wyłudzenia metodą na znajomego. Czy wiesz, że metoda na znajomego to tworzenie logicznego scenariusza, który ma cię zwieść i zachęcić do działania?
Istniejemy w mediach społecznościowych. To jest fakt niezaprzeczalny. Pewnego dnia dostajemy wiadomość od Magdy, z grona twoich znajomych. Miałam wypadek samochodowy, przyślij mi 500 zł na pomoc drogową, przesyłam ci link do banku. I w pierwszym odruchu zastanawiasz się, no jasne, trzeba pomóc, no, jesteś emocjonalnie poruszona, ale musisz sobie uświadomić, czy znasz na pewno Magdę, czy możesz do niej zadzwonić, czy Magda nie będzie zdziwiona, jak do niej zadzwonisz i czy nie okaże się, że to kto inny podszył się pod Magdę. I kiedy zadzwonisz do Magdy, a Magda powie, wiesz co, odkąd podrożało paliwo, jeżdżę rowerem, będziesz przekonany, że zrobiłeś słusznie.
Aby ustrzec się przed atakiem na portalu społecznościowym lub oszustwem polegającym na podszyciu się pod znajomego, stosuj dwuskładnikowe uwierzytelnienie. Logowanie na Twoje konto będzie wymagało wprowadzenia specjalnego kodu wysyłanego tylko na autoryzowany numer telefonu. Weryfikuj tożsamość znajomych. Zadzwoń i potwierdź, czy potrzebują pomocy. Jeśli podsumowanie transakcji budzi Twoje wątpliwości lub jej nie rozpoznajesz, nie potwierdzaj płatności PIN-em lub w aplikacji mobilnej banku. Chroń swój smartfon. Jeżeli korzystasz z bankowości elektronicznej i płatności mobilnych, zabezpiecz dostęp do niego hasłem lub biometrią.